Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Zapewne słyszeliście już o wyzwaniu Hot 16 Challenge, polegającym na tym, że przygotowujemy i wykonujemy utwór składający się z 16 wersetów dotyczących koronawirusa. Jest to przede wszystkim akcja charytatywna, polegająca na zbiórce pieniężnej na walkę z koronawirusem. Pod filmikiem daję link do tej zbiórki. Każdy, kto wesprze tą akcję, zachęcany jest również do nakręcenia krótkiego utworu. Tak więc dzisiaj też po wsparciu tej akcji postanowiłem kilka wersetów, właśnie 16, napisać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że to dobra okazja. Nikt mnie niestety nie nominował, ale jak jest coś dobrego, to warto to robić od samego siebie. Raperujemy. Yo! Mam nadzieję, że się nie pomylę. COVID-19, wirus się pojawił, on to całe zamieszanie w naszym życiu sprawił. W telewizji, w internecie ciągle to widzimy, o życie nasze i najbliższych życie się martwimy. Cała ta pandemia dużo pokazała, plany nasze osobiste wszystkim pozmieniała. Dzisiaj Gdańsk, jutro Paryż, potem San Francisco, wycieczki, wyjazdy, odwołać trzeba wszystko. Okazało się, że nie wszystko człowiek może. Prosimy Cię więc, Panie, prowadź nas, o Boże, pomóż nam, abyśmy bliźnich bardziej doceniali, wdzięczni za osoby, któreś w życiu nam postawił. Często nie widzimy tego, co nam dajesz. Doceniamy deszcz wówczas, gdy padać przestaje. Dopóki wszystko mamy i tym się cieszymy, tak wysoko sobie tego nie cenimy. Yo, yo. Pozdrawiam serdecznie, nikogo nie nominuję, ale jeśli ktoś chce włączyć się w akcję, zachęcam do wsparcia tej zbiórki i do nakręcenia filmiku. Pozdrawiam serdecznie. W czasach epidemii warto robić coś dobrego. Hejka!